Pada, słuchajcie. Nie, nie pada. Zaraz sobie pogadamy. Dzień dobry wam wszystkim, słuchajcie. Poniedziałek dla mnie, dla was wtorek. Ale kurde, pogoda jest słaba. U mnie zaczyna się szpital, słuchajcie. <laughs> Muszę pozbierać graty, zaraz wam wszystko opowiem. Let's go. Dzień dobry jeszcze raz. Rafał z tej strony. <laughs> Wasz, wasz ulubiony budowlaniec. <laughs> Z takiej płaczącej Anglii was dzisiaj pozdrawiam. Pamiętajcie o subskrypcjach i o lajkach, bo bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy to zrobili. Widzę, że są małe zmiany i bardzo mi się to podoba. Także dziękuję jeszcze raz. Słuchajcie, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, to zróbcie to teraz. Ja tutaj prowadzę kanał od jakiegoś dobrego czasu, gdzie prowadzę daily vlogi, taki serial codzienny, prosto tutaj z U K. Ja jako budowlaniec, także zapraszam was wszystkich do oglądania. A wracając do tematu, który zacząłem rano, powiem wam, że zaczyna nam się robić szpital w domu. Moja Karolinka, temperatura, gardło, gorączka. Temperatura, czyli gorączka. Kacper to samo, słuchajcie. Temperatura, gardło. Jakaś masakra, słuchajcie. Mieliśmy dzisiaj noc totalnie odjechaną. Moja żona to wstawała z kilkanaście razy. Jak nie po paracetamol, to po wodę, to wiesz. To do toalety z nimi. Kurde, tak czy siak, może ja nie wstawałem, bo ona starała się mnie nie budzić, ale i tak mnie budzili wszyscy, no bo z automatu byli u nas w łóżku dzisiaj. Więc jestem trochę przekręcony, ale dam sobie radę, żeby ona sobie dała radę, bo ona dzisiaj to jest totalnie pewnie nieprzytomna. Także zaczyna się, słuchajcie. Jesień się zaczęła. Mamy który dzisiaj? Wrzesień, października. dziesiątego października mamy. I zaczynają się choróbska. Byliśmy wczoraj na imprezie urodzinowej u najmłodszego kolegi. No i wrócili i zaraz zaczęło się, nie? Od razu. Także nie wiem, czy mnie tam męczyło, czy męczy cały czas, bo wiecie, ja to trochę inaczej wszystko odbieram. Ja też przechodzę wszystkie choroby praktycznie, jak tylko grypa mnie jakaś złapie, to zaraz miód, zaraz jakaś cytryna, zaraz jakiś paracetamol, ogólnie nie biorę do ostateczności tak naprawdę.
Ale też czuję się taki jakiś, wiecie, dojechany. Więc będzie, będzie walka teraz przez następne dwa tygodnie, aby utrzymać się w miarę w, w dobrej kondycji, aby, wiecie, chodzić do pracy, <laughs> robić swoje. Bo za bardzo nie możemy sobie pozwolić na wolne. Nie, nie wyobrażam sobie, gdybym ja teraz sobie nagle wolne zrobił. Masakrator jakiś o, by, by się wydarzył. Ta robota nagle by stanęła, każdy by w ciulki walił. Wiecie, jak ja jestem, no to ja wiem, co trzeba zrobić. To jest właśnie ten cały punkt programu, nie? To nie chodzi o to, że ktoś nie, nie chciałby czegoś zrobić, po prostu nie wiedziałby nawet, co powinien zrobić następny. Także ja jestem tą osobą prowadzącą i tak to właśnie jest. Więc co, ee, zanim ja się ogarnę, sprawdzę, co mam, pomyślę sobie ogólnie. Muszę pomyśleć sobie, co dzisiaj będzie za plan. Na pewno ściany muszą rosnąć dalej i to jest nasz największy target. Dzisiaj jednego nie ma, bo tam jakieś badania miał w szpitalu, czy tam gdzieś tam w przychodni mówił w piątek, że go nie będzie, więc dzisiaj Stanisław będzie sam e, ciągnął dalej ściany. My z chłopakami w środku myślę, że już będziemy mogli zacząć ro- robić bruzdy pod puszki i tak dalej, bo teraz już po piątkowej wizycie pana z, z Howdensa będziemy, mamy wszystkie wiadomości tak naprawdę, czyli mam plan kuchni, możemy teraz już zacząć przygotowywać wszystko pod kable. Hydraulika spodziewamy się w środę, więc też się trochę zmieni. Będę musiał te okna jakoś zabezpieczyć tymczasowo. Ta pogoda teraz nie będzie wcale le- lepsza, powiem wam szczerze. Już zaczęło padać, patrzyłem w tygodniu, to trzy dni w tygodniu teraz ma gdzieś tam pomrzyć. Także im szybciej zakryjemy to pomieszczenie, tym lepiej dla nas. Bo, bo będzie błoto, słuchajcie. Na razie dzisiaj jestem przekręcony, także moja energia jest tak, wiecie, pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Muszę tam dojechać, musimy zrobić plan, muszę się obudzić, choć i tak kawę wypiłem, to jestem totalnie nieprzytomny. Więc potrzebuję jeszcze trochę odrobiny czasu. Pogadamy sobie na miejscu. Ja wam życzę miłego dnia jeszcze raz. To jest dla was wtorek, więc miłego wtorku wam życzę i do zobaczenia za chwilę. Ciao bambino. Cześć. Hello everybody. W sumie to nie pada, tylko tak delikatnie mrzy. Ale wydaje mi się, że trzeba będzie coś wymyśleć, żeby nie padało na głowę podczas murowania, bo ta zaprawa też, wiecie, swoje może wytrzymać. Jak ona będzie dostawała wody, to się będzie wszystko rozpływało i pływało. Idziemy zobaczyć, jak wygląda sytuacja naszej posadzki. Kto dotarł dzisiaj do pracy, kto nie. <laughs> Let's go. Zaraz wam dam update.
Hello, hello, z projektu tutaj w Portsmouth. <laughs> Pijani wszyscy od rana tu chodzimy, wybaczcie. <laughs> Słuchajcie, dzieje się. Dzieje się tu, nawet laser jeszcze dzisiaj wjechał. Zanim sobie z wami tu po, e, zdecydowałem, że pogadam, to sprawdziłem kilka rzeczy i teraz mogę wam opowiedzieć historię. Wylewka zrobiona, ładnie ją wodą zalało, więc jest pięknie, słuchajcie. E, tutaj będzie dzisiaj ta ściana przemalowana, tam Rafał właśnie wycina tą papę, która została na ściance. Stachu kończy lewą stronę, będziemy mogli belkę obstawić. Sprawdziliśmy ten dach. Ogólnie jest, bo jest, ale będziemy musieli tak i tak go okryć płytą, żeby był równy ze spadkiem w tamtą stronę. Tutaj ta ścianka, która ma powstać dzisiaj, bo ja jadę właśnie za chwilę po materiał. Okazuje się, że pan architekt to nie wiem, chyba nie miał miarki w rękach i tego w ogóle nie mierzył. Bo tutaj oryginalnie pani chciała tą szafkę, która wisiała wcześniej tam na końcu. Pamiętacie? Na początku możecie sobie e, sprawdzić. Piotrek się ukrył! Więc ten. E, tu będziemy stawiać szafki. E, fu, ściankę i ta ścianka musi odpowiadać wielkości tej szafki, która wisiała tam. Więc wychodzi na to, że szaf, ścianka nie może być na równo, tak jak było na rysunku, to będzie musiała wystawać prawie dziesięć centymetrów w drzwiach, więc będziemy musieli stworzyć tutaj taki narożnik, coś na podobę tego, co tutaj jest. I to będzie tutaj, pyk. Także damy radę, no problem. Jeżeli chodzi o te rzeczy, to jest to. Jeżeli chodzi o resztę, co hydraulik, elektryk w tym tygodniu, damy wam wszystko update. My się zajmujemy ścianą, wy się zajmujemy ściankami i murujemy jak najwięcej się da, abyśmy mogli zacząć myśleć o konstrukcji dachowej. Także let's go, lecę po materiały. Dobra, słuchajcie, dojechałem do Build Base. Po Joyce'y. Jeszcze po drodze, słuchajcie, posiedziałem chwilę w wanie, bo ja nie mam fizycznie czasu. Normalnie nie, nie odpisałem ludziom na maile, teraz odpisałem ludziom na maile, zadzwoniłem w dwa miejsca. Ogarnąłem to wreszcie, bo czekali, czekali, wiecie, no za chwilę się odwrócą ode mnie i powiedzą, kurde, ile można czekać na tego gościa, nie? Więc ja to teraz właśnie zrobiłem. Mam nadzieję, że z- zrozumieją mój żart. Musiałem odpisać do klienta, u którego będziemy robić następny projekt, bo tam prosił mnie o kilka dodatkowych rzeczy i też nie wysłałem mu od czwartku. Dobra, jestem, słuchajcie, po drewno teraz, więc biorę drewno. Musimy tą ściankę dzisiaj tam postawić. I to jest chyba moje zadanie na dzisiaj. Jeszcze wezmę jakiś bitumen, żeby przemalować tą ścianę tam, która została od ogrodu. Let's go. What? Dobra, nie spiął tego razem. dwieście cztery, dwieście czterdzieści.
Mamy to. Słuchajcie, mam dwadzieścia joistów, mam bitumen, mam pędzle, mam rękawice. Możemy wracać do boysów. Jest za dwadzieścia jedenasta. Do końca dnia na pewno coś tam ulepię. E, poza tym co? Poza tym jutro mnie tu nie będzie, bo jadę do byłej klientki. Ona jakieś tam gadżety chciała, żebyśmy jej porobili na tym ogrodzie, który był tam robiony przez Jaca. Tam jakieś pierdoły się dzieją z panelami. Latają jej, powysy-, powysychały jej te panele, słuchajcie, i między słupkami jest delikatna szpara. Jak przyjdzie taki wiatr, to jej tam stuka i ona chciałaby, żebyśmy jej to poklinowali. Zobaczymy, co tam się dzieje. Poza tym co? Wracam na robotę i zaczynam budować ściankę, proszę Państwa. Let's go! Kto wie, ten ma wiedzieć, nie? Jak to mówią. Idę po kanapeczki, słuchajcie, bo gdzie są najlepsze kanapeczki? W minutce. Polski sklep Portsmouth. Także jeżeli jeszcze tam nie byliście po kanapeczkę, to powinniście tu być. <laughs> Zobaczcie, co się wydarzyło, jak mnie nie było. Belka wisi, proszę Państwa. Mamy już otwarcie. Już zaczyna to wyglądać właśnie tak, jak ma wyglądać. Tu będą duże drzwi, bifoldy. Pamiętacie, wszystko z Grabexa. Także już tam jest podmurowana z tamtej strony. Niech sobie to wyschnie nawet do jutra. Zobaczymy, jak to będzie się zachowywało. Stanisław sobie wejdzie tam na drugą stronę i będzie już leciał z ścianą do góry. Tutaj mamy bitumen, więc e, poprosiłem chłopaków, żeby przemalowali tą ścianę. E, odsłonimy, trochę zabezpieczymy ile się da, żeby nie przeciąg-, wiecie, nie przechodziło nic na naszą stronę. Ten pustak to, to później wywiniemy tą membranę, która została specjalnie wystawiona dosyć długo. Przykleimy ją na ścianę i tak naprawdę zrobimy taki sam etap prac tutaj. Od razu też to przemalujemy, później jeszcze wstrzelimy tutaj zastrzyki, bo mam je w garażu, więc je użyjemy. Będzie job done. Jeżeli chodzi o otwarcie, tak to wygląda, słuchajcie, duże drzwi. Nabiera to wszystko uroku. Pięknie. Biorę się za z, ten zgromadzenie narzędzi i zaczynam stawiać tutaj boksa. Let's go.
Witek z wami, dzień dobry. Słyszycie te dźwięki?
Hello everybody!
Na zegarze już pięć
Słuchajcie, tu mamy kwadrat już. Już wiemy, gdzie co jest. I o tyle mniej więcej, jak widzicie, ścianka będzie wychodziła poza granicę tej linii. Nic z tym nie możemy zrobić, ponieważ jeżeli pani chce szafkę tutaj, to ja nie mogę też na ciasno wyliczyć, doliczyłem tam z trzy centymetry ekstra. Jak tu przyjdzie płyta, to wiecie, to się powinno wszystko ładnie nam tutaj zmieścić. Musimy wyciąć dziurę w suficie, włożyć kilka belek, ponieważ akurat w tej sekcji, gdzie ma być ścianka, nie ma nic, do czego moglibyśmy się przykręcić, a do samej płyty nie chciałbym tego robić. Jeżeli tu ma wisieć ciężka szafka, to lepiej nie ryzykować, lepiej sobie to przygotować dobrze. Więc job done, yy, zaplanowane.
Ej, słuchajcie, jeszcze jedna z takich nowinek to jest taka, że obawiam się, że ta belka, którą tutaj panowie kiedyś wstawiali, no nie jest wstawiona tak jak powinna. Patrzyliśmy sobie przed chwilą ze Stachem na dach i tutaj teraz nie wiem, czy widać, ale tu jest już naprawione pęknięcie. Tak widać wyraźnie, zresztą jest rozpołowiona cegła zaraz nad tą czerwoną cegłą. Jest cegła rozpołowiona i już jest nowe pęknięcie, słuchajcie. Także to nie jest dobry, dobry sign. Raczej to nie jest dobrze. Mi się wydaje, że ktoś tutaj coś wyczynił. Dobrze jest to, że żeśmy zrobili otwarcia i wstawiliśmy tutaj te łączenia ścian. Tabelka sama z siebie już też dodatkowo trzyma jedna druga ścianę przed tym, żeby się nie rozchodziła, ale wydaje mi się, że niezły wariat tu był. Let's go. Słuchajcie, dzisiaj uczymy się malować, ale na czarno. Można się ubrudzić, można się uchlapać, super jest. Podaliśmy rękawiczki i wszystko, ale to elegancko jest. Piotrek nawet ma twarz pomalowaną. Piotrek, pokaż twarz. <laughs> To jest zajebiste. <laughs> Piotruś, musisz bardzo uważać, bo będziesz miał problem, żeby to umyć.
No myślę, będę miał i to spory.
Wiesz, o co chodzi? No. <laughs> Słuchajcie, tak jak trzeba to pomalować. A my jedziemy tutaj. Już mamy kwadracik zaznaczony górą. Stawiamy pierwsze dojście, cyk, cyk. Będzie zrobione. Lecimy. Chciałem się pochwalić. Mamy tutaj zrobione, słuchajcie. Solidna ściana. Tutaj w rogu to poszły trzy joisty, także trzyma się to naprawdę mocno. Tu jest otwarcie i tak będzie właśnie. Także drzwi nie będą środkiem, tylko będą bardziej z prawej strony. Jak pani sobie otworzy, to wejdzie i tu będzie miała taki zakątek na grzejnik. Tu będzie pralka, zlew. Job done, słuchajcie. Jeżeli chodzi o okno, tak jak widzicie, jest to centralnie w pomieszczeniu. Tak wszystko było zaplanowane, tak miało wyjść. Belka została obstawiona, tu Stachu jeszcze resztą zaprawy zaczyna podmurowywać ściankę, którą postawimy w środku do tego słupka, bo taki był nasz plan, aby to wszystko tutaj miało ręce i nogi. Oczywiście robimy już trochę poza planami, ponieważ plany były niedoskonałe. Także tu jeszcze cegła nie wstawiona, ale będzie. Ściany urosły, bardziej zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem rzędów do góry, ale nie musimy się z tym super tak śpieszyć, bo jutro moglibyśmy robić już dach. Słuchajcie, także będzie się działo. Jutro belka jest? Jest. Wygląda ładnie, powiem wam. Coraz ładniej. Pani jeszcze o, o ogródku z nami rozmawia, bo prawdopodobnie tu będzie jeszcze ogródek do zrobienia. Zobaczymy. Wszystko będzie, będzie w trakcie rozmawiane. Także na razie z wami się już będę żegnał. Zobaczymy się. Hmm, kiedy my się zobaczymy? Co dzisiaj jest?
Poniedziałek.
Wylawa wtorek. Kurde, jak wy macie fajnie. <laughs> Zobaczymy się w środę. Także miłego wieczoru, dnia i poranka i dzięki za suby. I pamiętajcie, jeżeli nie, jeszcze nie subskrybowaliście tego kanału, tam gdzieś jest dzwoneczek. Na razie. Cześć, miłego wieczoru i dnia. Cześć.